Witamy Państwa serdecznie na cotygodniowym programie z kamerą wśród działek. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy przedstawić Państwu kilka kolorów kwiatów róży i sposobów na to, w jaki sposób można uzyskać różne kolory, różne odcienie właśnie tego kwiatu. Pierwszy kwiat, krzak róży, róża pospolita, tak zwany Cumbulus titiorus, ma kolor biały. Kolor biały tego kwiatu uzyskiwany jest poprzez codzienne podlewanie kwiata rozcieńczonym mlekiem niskotłuszczowym, czyli ten zero zero albo zero pół. W godzinach popołudniowych podlewany jest około dwoma litrami właśnie takiego rozcieńczonego pół na pół z wodą mleka. dwa litry popołudniowe godziny, dlatego żeby nie, nie spowodować zbyt szybkiego parowania tego mleka do atmosfery, tylko żeby właśnie to wsiąkało w korzenie kwiatu i dzięki temu właśnie możemy uzyskać taki niesamowicie piękny, mleczny, biały kolor. Przejdźmy może teraz do następnego kwiatu. Krzak róży w koloru różowym. Róża różowy, tak się rymuje trochę. Różowy kolor tego kwiatu uzyskiwany jest poprzez dodawanie do wody, którą krzak jest podlewany, niewielkiej ilości różowego indyjskiego pieprzu, który właśnie dzięki szybkiemu wchłanianiu poprzez korzenie tego krzaku nadaje taki różowy kolor z takimi jeszcze domieszkami tutaj żółci. To jest taki, taki różowo-żółty pieprz, w takim razie chyba indyjski. Podlewać należy także po południu z tych samych powodów, o których mówiliśmy wcześniej przy okazji białej róży. I zapraszam Państwa jeszcze do, do kolejnego krzaku. To jest krzak róży o kolorze czerwonym. Tak wygląda. Otóż kolor tego kwiata uzyskuje się e, dzięki podlewaniu tego kwiata oczywiście wodą, ale wodą wymieszaną. E, jak widzicie Państwo, bardzo intensywny czerwony kolor. Woda musi być wymieszana z pikantnym keczupem z pudliszek. Bardzo dobrze wymieszana po to, żeby ten keczup się troszeczkę rozrzedził. Może by to być koncentrat pomidorowy, ale koniecznie z pudliszek. Nie wiadomo dlaczego takie magiczne działanie właśnie tego koncentratu jest, że wsiąknąwszy w korzenie kwiatu powoduje, że kwiat nasyca się niesamowicie czerwonym, e, intensywnym kolorem. I to już ostatni kwiat w tym wydaniu naszego programu. Serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam za tydzień o tej samej porze.